Ale się pobrudzę. Jak ja pójdę teraz z psem drugi raz, wiesz co będzie?
Co?
Jak nie będę patrzył pod uwagę, gdzie ja chodzę, to kurde, na pijanego to ja będę miał całe buty w błocie.
Aha.
Cyclops inbound.
Bo jaki C S T, e, e, dobra, już stabilny.
Siema, jestem Oski pięć trzy cztery, witam w kolejnym odcinku z serii Zagadki z Portal dwa. Jest ze mną standardowy dzisiaj.
Rafiki pięćset siedemnaście.
Tylko, ym, je...
Aczkolwiek niestandardowo.
no bo jest narypany. Tak. Zaczynamy bez biednego pierdzielenia. I jedziemy.
Dlaczego mnie zmuszasz, człowieku?
O ja, mm. Rafał się narypał. I działają ikonki, fuck yeah.
A właśnie. Ikony są, patrzcie, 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 ikony są.
Since I never expected you to make it this far, I have to build this new course just for
Nasze obrazki się...
To tak na, na zdrowy początek dnia.
you. I have noticed that you two have become extremely close.
Dawaj.
I'm not sure I like that.
E, a po co ty żeś beknął? Dobrze.
Dawaj tu. I dawaj tu.
Orange, it's not nice to make fun of blue like that.
Nie było ci tak nabijać z niebieskiego? Czy się nabijam?
Tak.
Czy się wyglądam...
Stój.
Ja wyglądam, jakby się nabijał.
Lecisz.
Ale gdzie?
Stój w miejscu po prostu. Ups.
Albo ja laga... Weź zeskocz na dół w końcu. Ej, no weź się rusz stąd. O.
Jest! I dobra, i teraz muszę...
Ta.
<coughs> Zgaduję, że ten... Nie!
Ja!
Da, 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 fo!
Watching you try to sabotage one another, I am amazed you're still
Fuck.
<laughs> Źle zgadłem.
on friendly terms.
Dobra, to tak. I tak.
Ej, co ona powiedziała? Bo ja nic nie było coś o sabotowaniu swoich wysiłków, ale okej.
Lecisz.
Nie dziwię się, że się jak
Dajesz tu. I tu.
Ej, nie, nie, nie trafiłem ani jednym portalem, było lol. Dobra.
Teraz tu po prostu lecisz. O. A ja teraz się nie pomylę. I dam to. I musisz trafić.
Ziemka. A ja sobie polecę.
Ja też.
No, ej, patrz, zase dalej lecę.
Complete.
<laughs>
In the interest of science, the Enrichment Center proudly presents the following list of numbers. nine, seven, fifty, two, seven hundred and seven.
A, już nie mogę!
A. Szczerze powiedziawszy, nie zajarzyłem, o co ci chodziło.
Mi?
No.
No co ty?
Ale ty jak możesz?
<laughs>
Patrzcie, Dirt trzy jest ikonka Oskiego, obyła. Już nie ma.
O, u mnie też nie ma. <laughs> O, już jest. <laughs> Rafiki pięćset siedemnaście. Twój partner naukowy. Oczekiwanie na partnera. Peabody. A jestem Atlas.
Twój partner YouTube.
I've been listening to Orange Talk, and I don't know how you put up with it.
Ja.
I daj.
I really don't. You have the patience of a saint.
Facepalm.
Blue, that transpired just as you said it would.
Lecisz.
Pudło.
Nie. Moja strata.
Dobra. Mogę już skakać? Nie mogę.
Tak, możesz, bezpieczne.
Serio?
Żartowałem. <laughs>
Doleciałem. Po raz pierwszy.
Teraz bierzesz kostkę.
O, od ciebie poleci. Dobra.
Teraz bierzesz tak o.
I hop.
Nie! Nie rób tak!
To jak? Dobra.
Portal żółty.
Tak, czerwony, obojętnie który.
No.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Dobra, <laughs> obojętnie który.
I czerwony kładziesz tu.
I tam, nie?
No, daj kulkę to.
Tak?
Kulkę daj.
Ale tak chciałeś? Czy nie tak chciałeś?
Nie! Tu kładziesz i nic dalej nie robisz. Zdezintegruj ten czerwony.
Dobra, czekaj, bo... Zgubiłem się.
Postaw czerwony obok żółtego.
Już dalej?
Ja pierdzielę, coś ty zrobił.
Mówisz, że na... Trzymaj. Na dół chcę zrzucić, tak?
Nie!
To jak?
Kładziesz tam... Boże, weź zabij się.
Ale gdzie? No co?
Zdezintegruj ją i zabij się. Zabij się.
Dobra, to dalej. Ja nie wiem.
Dziękuję. To za karę.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz powoli.
Skaczesz. Nie! Dobra.
Weź spróbuj. No dobra, kosteczka.
Kosteczka. Nie robisz nic z portalami. Zostaw ją.
Eee!
Kładziesz tutaj żółty portal. Zostaw kostkę.
No.
Schodzisz na dół.
Jak mam zejść na dół, jak mnie
Schodzisz na dół.
Spoko. Ej, to w ogóle bez, bez portala w ogóle najpierw to nie było trzeba.
Kładziesz tam jeszcze raz żółty portal?
W ogóle portal to nie trzeba było najpierw kłaść.
No dobra, to nie. I, i tu czerwony.
Czekaj, wróć mi tu, bo nie trafiłem.
No jak to nie trafiłeś, jak trafiłeś? Dobrze jest, bądź, nie katuj portali.
Gdzie jest czerwony? Gdzie czerwony?
Tu! Lol the fuck.
A. Ko.
Nie ogar. Tu, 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 tu. O, thank you.
Czego żeś się spodziewał, już mówiłem.
I can't bite my tongue anymore.
Po raz pięćdziesiąty powtarzam.
You can solve this puzzle faster on your own.
Wiesz co, może już nie robimy drunk playów.
Orange is dragging you down. There, I've said it.
E, e, uwierzyli mnie! A, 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 nie! A, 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 uwierzyli mnie! A. Już tak. <laughs>
Nie wiem, co mi to przypominało, ale okej.
Hentai. <laughs>
Okay. Jaki hentai znowu?
Oj, ty już, Rafał, doskonale wiesz.
Ale to nie był hentai. Nie rozróżnia, nie rozróżniasz odgłosów od kurde tego, co się dzieje na ekranie chyba.
Oh yeah, baby!
Po prostu były odgłosy. Dobra, nieważne, nie wiem, co ja mówię.
Orange and I were just discussing your behavior on the last few tests.
Nie zwracajcie uwagi. Spoko.
I have to agree. Blue is penalized seventy-five
No.
To
science
Stajesz na kropce.
było yy, tak i tak, nie? Znaczy cztery.
Stajesz na kropce.
Trzy, cztery.
Stajesz na kropce. Trzy, cztery. Co ty robisz?
Eee, nie wiem, czekaj.
Ty masz postawić tam.
Eee, a nie tam przypadkiem?
Nie. Tak tu, no tak tu.
Eee, czekaj, nie, czekaj, ty, ty postawiasz, czekaj, ty postawiasz tam i postawiasz tutaj, nie?
Trzy, czerwony kładziesz tam gdzieś.
A ja postawiam tutaj i postawiam tutaj, nie?
Tak. Trzy, cztery.
Okej, dobra, trzy, cztery.
No. I poczekaj. Poczekaj. Zaraz zrobimy to samo. Poczekaj. Siad, grzeczny pies. Okej. Robimy tak. O. I znowu kładziesz portal tu i kładziesz portal tam. Oczywiście zaznaczyłem tam. Na trzy, cztery, trzy, cztery. O. Poczekaj.
<laughs> Dobra, wiesz, no trochę.
I robimy na odwrót. Dobra. Kładziesz portal tu i kładziesz portal.
A, bo myśmy, ale myszkę ruszyłem, dobra, ee, dobra, raz. Hop.
Dobra, i teraz yy, czekaj.
Czerwony kładziesz tam.
Aha.
Czerwony. Trzy.
Już, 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 już. Dzięki.
Ty weź licz, okej.
Czytałem już. Już mówiłem już.
Tobie się język plącze.
Ale mówiłem już, to to samo chyba, nie?
Coś ty robisz?
<laughs> Czekaj. No bo ja przecież muszę najpierw tu, a potem tu, tak? A potem ty podmieniasz, nie?
No.
No właśnie, więc jeszcze nic nie rób.
Dam odliczanie.
Dobra, trzy, yy, o, dobra. Trzy, dwa, jeden. Jump.
Nareszcie.
Nie czepiaj się. Nie moja wina.
While teamwork is needed to complete these tests, I'm not sure I trust the two of you together.
Nie, tylko twojego mózgu. Naprawdę, Rafał. Zlituj się nade mną.
Ty się kurde zlituj, sam tego chciałeś, już powtarzam kurde chyba po raz setny.
Zlituj się nade mną!
To będzie twoja i tylko i wyłącznie twoja wina.
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Naprawdę. <laughs> Taki joke. <laughs> Ale masz frajdę, o chłopie.
Faza!
<laughs>
Ale, ale, ale faza, ała mój brzuch.
Sorry I missed the beginning of that test. I was just talking with the reassembly machine about your becoming
O fuck. Ach.
Skacz, skacz tu.
human. We all agree you should stop.
Poczekaj chwilę, bo mi brzuch boli, ała.
Skacz.
Ale faza. Ała, e. Dobra, spokój.
Skacz tu w tą wiązkę.
Tutaj. No. Teraz do góry.
O!
Doleciałem, okej. Guzik.
Kostkę. Czekaj, stój!
Ona tam spada.
No coś ty.
Jeszcze raz?
Czekaj. No, dawaj.
Leci. Do ciebie.
Mhm. Już taki bystry jestem.
Już myślałem, że to coś powiesz.
Yy, dobra. Teraz jest bezpieczna. Więc ja muszę ją dać.
Skaczemy w laser.
Nie?
Jeszcze żyję, jeszcze żyję, jeszcze żyję. A nie mogę trafić.
Nie! Kostka.
Nie mogę trafić.
Nie skacz w laser!
E, e nie mogę trafić.
Naciśnij guzik.
E. No, no.
Naciśnij guzik!
Możesz się dalej bawić.
Ten guzik.
Baw się dalej.
Nie. Ej, nie mogę trafić, no tak. No, weź traf. Ej, no. Dobra, e. Nie, ej, tak, co ty robisz? Dobra, to niech sobie widzowie poglądają, co ty robisz, bo ja kurde nie ogarniam.
Rafał, chodź tu do mnie.
Ale gdzie? Na dół?
No tu.
Dobra.
No zeskocz z tego i skacz z katapulty.
A, spoko.
Bierz kostkę.
A!
Skacz na drugą stronę.
Ale ci zgarnąłem tą kostkę.
O! Stój tu. Teraz skocz tu.
Powiem tak, nie wiem, co ty robisz w ogóle.
I przechodzisz na tą platformę.
A, aha, bo teraz ja robię, co ty robiłeś ostatnio.
Czekaj! No. O.
Ja robię teraz to, co ty robiłeś ostatnim razem. Tak.
Tak. Kładziesz. Co ty robisz? Źle.
Nie wiem.
Po prawej. Tak, tu na środek. Kładź tu żółty portal. I teraz stój. No źle. Bo to nic nie da. O. Lecisz. Tam. Ja też lecę.
Tak dobrze?
Skacz. Przecież ciebie w laser wskakuje. Zeskocz stąd. Zeskocz. Skacz tu.
O mój Boże.
Ja za ciebie myślę.
Ja się potem zastanawiam, co ja robiłem.
Tak.
Ej, sorry, jeśli mnie w ogóle nie rozumiecie, ale tak to bywa.
I tutaj kładź czerwony. Dziękuję.
Tak to bywa. Okej. A w ogóle co to jest za, co to jest w ogóle za ten, bo ja nie ogarniam.
Just stop it already. You don't need to do that.
Patrz, rzucę portal tą, tym
Are you doing that just
Dobra, ale co to jest w ogóle za ruch?
sposobem, patrz.
Jak on się nazywa?
Nie wiem, patrz. Rzucę ci portala tym sposobem. Tam rzucę ci portala, patrz na to, patrz.
Tulanie nie.
Patrz, patrz, patrz. Widzisz?
Dyskoteka nie, śmiech nie. Machanie nie. Co to jest? To? To jest to?
Tak.
You're going to hurt yourself doing that.
A to jak jakaś dyscyplina sportowa wygląda.
Co ty robisz?
I mean,
Ja pierdzielę, taki balet.
Nie wiem.
A. Taki balet.
Nie wiem, co robię. Strzelam portalem. Jakaś głupia... To jest jakieś...
O tak o.
Nie wiem. A, mniejsza o to. Ale szczerze, jak się ten gest nazywa w ogóle?
Taki suchar, co?
Jak się ten gest nazywa?
Nie wiem.
Strzelanie portalem, czy co? Jakaś To, to, to wygląda, to wygląda jak jakbyś kurde przygotował się do rzutu młotem, po czym strzelasz portalem.
Sranie portalem! Ale zrozumiałem sranie portalem.
A strzelanie, a nie strzelanie. Dobra, kurde, dobra. Idziemy dalej.
Jak to się nazywa? Nie wiem.
What if I told you you aren't
Idziemy dalej.
Strzał portalem.
Orange's first cooperative partner.
Rzucę w epickim stylu. Strzelę w epickim stylu.
Co ona mówiła?
Fuck yeah.
A, czyli strzelanie w epickim stylu, dobra. Mamy wyjaśnienie. Musimy się dostać tutaj, tak?
A fuck yeah!
Dobra, mamy jedno, ale gdzie jest drugie? Drugie jest tutaj. Dobra, lecisz, chłopie, lecisz, chłopie. Dobra, nie wiem, co to miało być. Spoko. Po co to robię? Czekaj.
Coś ty zrobił.
Nie wiem, nie ogarniam, co się dzieje właśnie.
Ja tędy nie przejdę.
Właśnie nie bardzo ogarniam, co się dzieje.
Jak zwykle zresztą.
Nie jak zwykle, bo tym razem jest wyjątek. Dobra, stój. Czekaj, gdzie ty skaczesz w ogóle? Jakaś katapulta czy coś? Katapulta jest tam. Katapulta jest tam, tak?
Tu kładziesz portal.
No, tu mam portal. Czerwony tam. I okej, dobra.
No coś takiego. I stój!
Teraz... Ee, co dalej? Jestem na górze. Mam kostkę. Popatrz.
I wracasz.
Nawet nie myślę, co robię, jak kostkę zdobyłem tobie.
Wracasz.
Kostkę ci znalazłem. Ej, weź, dobra.
<laughs>
Koniec, koniec, wróć mnie, no już. Wracaj, wracaj mnie. Weź mnie, wracaj. E, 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 ej no, wracaj mnie.
Jaki suchar.
Dobra. To ja sobie skoczę na dół. Tak.
Oż ty cholero!
Teraz kostka tutaj chyba.
Nie e, nie e. Daj. Postaw portale tam, gdzie wtedy, czyli tu. I tu.
Tu jest... E, aha, tu. Tak?
Tak. I teraz stój, stój. Nic nie rób. Okej.
Źle, przypadkiem, zupełnym przypadkiem poszedłem po kostkę. Jestem geniuszem.
Tak.
Genius. A, bo tu jest... A, bo dokładać ci po kostkę. Ja się dziwiłem, czemu...
LOL.
A ja się zastanawiałem, czemu tak dziwnie to wygląda.
Orange, to be clear, I was just asking Blue if he trusted you.
Bo tak matka natura chciała.
I trust you.
<laughs>
You are my favorite cooperative testing subject.
Ona, ej, ale zauważyć, ona cały czas wali teksty, ona cały czas wali teksty o tym, że czy mi ufa w ogóle.
Aha.
Dobra, nie wiem, potem będę, jak już, jak już trochę oprzytomnieję, to zacznę to czytać.
Czarny ekran! Mhm.
Mianowicie potem jak nagramy.
Dobra, mi się już załadowało.
No niestety musisz poczekać jeszcze trochę.
Ty, ale powiedz, co było przed odcinkiem. Co ja odpierdzieliłem przed odcinkiem? Opowiedz to.
Orange, I agree.
Przecież to się nagrało.
I never noticed that about blue before.
Ale nie, nie, co ja odpierdzielałem przed odcinkiem na YouTubie jeszcze zanim zaczęliśmy portalu nagrywać.
Blue, is there something you would like to say?
A, śpiewał Gangnam Style.
Po polsku?
Śpiewał hymn polski. I no, i w ogóle.
Jakbym miał nagrywać... Ej, a może karaoke party nagram?
Nie!
Nagram karaoke party, to będzie idealny pomysł.
Nie, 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 nie! Nie, wcale nie.
Tak, tak, dobrze zrobiłem chociaż? Dobrze zrobiłem.
Body boom.
Eh.
<laughs>
Ale Oski, wiesz, że mamy mało czasu, tak?
No wiem.
Czemu się kurde przedłuża? Czemu przedłużasz? Nie przedłużaj. Bo ci, bo ci karę wlepię za przedłużanie.
Ej, co ja zrobiłem?
Nie wiem. Eee... A, sorry, bo... What the hell?
O, jest git.
Ej, co ty się stało w ogóle? Przekręcałeś kierunki, czy jak? Jak się...
Nie.
Czemu to przez chwilę było w innym kierunku zupełnie?
I teraz ty kładziesz tutaj niebie... Kurwa.
<laughs> Już ze mną postawiłem portale.
A niby jak ja mam się przed...
Eee! Co to było? Czemu mnie rozwaliło? Czemu mnie rozwaliło?
Aha, okej.
Nie wiem. Po prostu nagle lecę sobie i nagle jem. I mnie, i mnie rozwaliło tak po prostu. Ej, samolot leci. Ej, widziałeś tam? Widziałeś, co się stało, nie?
Tak.
Tak po prostu mnie z miejsca było mi koniec. O, aha, bo to są kolce. Bo tu... E! Oski, daj trochę niżej swój portal, bo tu mnie kolce rozwalają.
Jak niżej?
No niżej, bo tam są kolce, przyjrzyj się uważnie. Przyjrzyj się, tam są kolce i one mnie rozwalają. E, what the hell? Ej, czemu mnie zlagowało mnie?
E. To czekaj, teraz ty tu postaw portal. Tu. I tu.
To patrz. I tam na samym końcu, o tam.
Stój. Mm-mm.
Patrz, tam są kolce, widzisz?
Tak widzę.
I mnie to rozwaliło. Dwa razy pod rząd.
To stój. To teraz postaw mi portal.
Ty musisz postawić sobie sam.
O, szlak.
Nagrywam.
A! Dobra, ja już wiem, o co chodzi. To, być, to jest proste, to już pro, to jest proste, daj.
Mój brat.
Postaw jeszcze raz tu.
Mój brat, okej? Mój brat.
Tu i tu.
Okej, spoko, dobra, dajesz.
O, to jest proste. Wiem, o co tu kaman.
Mój brachol przyszedł do domu. Słyszałeś chyba zresztą, co nie?
Nie.
Co przed chwilą powiedziałem?
O.
A, nie wiem. Dobra, i co dalej?
Tak, tak.
Nie ogarniam, bo przedtem mi się normalnie, przedtem się jakoś przed chwilą normalnie dostałem, więc nie wiem.
O.
Mógłbyś już zeskoczyć na tę wiązkę, byłoby szybciej.
Co?
Wiesz? Mogłeś już zeskoczyć, mogłeś już zeskoczyć na tę wiązkę, byłoby szybciej.
Nie.
Jak byłeś tam pod samej, samej góry, to mogłeś...
Nie przeskoczyłbym.
Dobra, nie wiem. To ten guzik robi.
Correct, Blue. Orange can't hear you. Orange did what?
Tak, ja cię nie słyszę, jasne.
Are you sure? Thank you.
Nie.
That was very
Aha.
Nie.
brave of you to tell me.
What the hell? Dobra, co dalej?
Um.
Czekaj, aha! Dobra, już kapuję. Spoko.
Ja też.
Ja teraz zrobię to. Ja teraz zrobię to i teraz musisz ty cofnąć. Musisz robić cofanie. Nie, nie, bo...
No właśnie. Więc ja ci robię to.
Później. Później, jak już tam wlecę, jak już wlecę tam...
Nie, ja ci muszę zrobić to.
Dobra. Cofanie, ale nie...
Nie, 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 stój, stój.
To jak w końcu?
A nie, dobrze, chcę cofanie, dobrze.
I teraz co ja mam zrobić? Tu?
Teraz ty kładziesz tutaj, tam na górze.
No.
Tam na górze. I tu gdzie jest żółty. O.
Eee, patrz, gdzie stanąłem. Patrz ten suchar. Wciśnij dawaj, patrz suchar.
Gdzie ty jesteś?
Patrz suchar.
The fuck? Ej, gdzie ty jesteś?
Stoję w powietrzu.
LOL!
Obczaj ten suchar.
A tu! Dobra, skacz. Mm.
A, nie. Ej, nie spadam.
Idź!
A, bo... Dobra, ostatni raz, bo teraz już nie ogarniam, co robić. Spoko, powoli.
Tak.
Dobra. Wy robisz dyktowanie, co mam robić?
O. I kładziesz teraz. Nie, lecisz na te...
Tu.
Poleć na to pionowe. Pole, leć na to pionowe! Leć na to pionowe.
E, czekaj, jeszcze raz. On... Spoko, już jestem nowym. Okej.
O, i teraz tu, tu.
Ja już nic nie muszę robić, tak?
Tak, już nic nie musisz robić.
O, jak miło. Kurczę.
<laughs> Najlepiej nic nie robić, nie?
<laughs> No może gdybym trochę chociaż myślał, to bym coś robił, ale wiesz.
Fuck yeah!
Yes, I see you, and no, I don't care.
Idziemy dalej.
I don't care.
If Blue had said those things about me, Blue would never make it to the next reassembly station.
I don't care. O, dwadzieścia sekund nam zostało. Fuck yeah!
No niestety.
Dobra.
Patrz, jak mi odwala!
Powiem tak. Mam nadzieję, że następnym razem będę nieco bardziej ogarnięty, ale spoko.
Szczerze w to nie wierzę.
Mój brachol wszedł w połowie odcinka.
Co?
Mój brachol wszedł w połowie odcinka i zdążyłem mu przerwać, mówiąc nagrywam. Spoko. Ale powiedz, od kiedy to się zdarza?
You both made it.
Pierwsze raz w życiu mamy swoje ikonki, widzisz to?
It seems no matter what I try to do to pull you apart or destroy you,
No.
Będę się jarał, bo mamy swoje ikonki.
you just keep going. Keep testing. Don't either of you notice the
Ła!
<laughs> Dobra, dalej sobie.
It's like you're just machines.
Jebut.
Jebut. No ej, no!
No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku, czy nie?
Eee, tak. Do zobaczenia w następnej części z serii Zagadki Portal dwa, więc na razie.
Portal dwa kooperacja. Na razie, cześć i czołem.
Więc na razie, cześć i czołem. Ja to musiałem powiedzieć. Fuck yeah! Oh yeah!